Dobra, zanim zaczniemy animację, to muszę wam powiedzieć, że audio, które będzie lecieć w tle, pochodzi od kanału Pawlikowe Fanduby i właśnie w opisie powinniście mieć link do reuploada.
Jesteś koło szpitala, który jest właśnie tutaj.
Ale chciałam jechać do izby przyjęć.
Idź tam. Idź tam!
Gdzie?
Wynocha z mojego auta już!
Gdzie jest ta izba przyjęć?
Wynocha z mojego auta już!
Nie mam pojęcia, gdzie ja jestem i chciałabym się dowiedzieć, gdzie jestem. Niech pan się na chwilę uspokoi.
A, mówię ci, kobieto, że jesteśmy na miejscu. Powtórzę jeszcze raz. Jesteśmy na miejscu, więc wyjdź z mojego auta już!
Tu jest ta izba przyjęć?
Wyjdź z mojego auta już!
Więc tu jest ta...
Won z mojego auta już!
Dlaczego się tak unosisz?
Bo mnie k***a nie słuchasz! Wyjdź natychmiast!
Nie słuchasz mnie. Nie słuchasz mnie.
9, 9.
No dalej. No dawaj. Dzwoń. Powinieneś się uspokoić.
Powiedziałem
Wyglądasz na zdenerwowanego.
Wynoś się z mojego auta! Wyglądam tak, bo gadam z debilem! Won! Już!
Proponuję...
Już!
Wiesz może, gdzie jesteśmy?
Cały czas ci tłumaczę, że jesteśmy na miejscu!
Naprawdę?
No ja... Ameba społeczna.
Gdzie ja jestem?
Jesteś koło szpitala, a teraz wyjdź z mojego auta!
Gdzie?
Witam.
Czy mógłbyś ją wyciągnąć?